Jeśli uczysz się angielskiego, nie przegap tego filmu. Czy nie uważasz, że w twojej nauce języka obcego czegoś brakuje? Spróbujmy do niej dodać następujące trzy elementy. Kontakt z językiem, przypomnienie i nawyk. Nasz kontakt z językiem obcym jest ograniczony, ponieważ na co dzień zwyczajnie się nim nie posługujemy. Czasem ciężko też jest pamiętać o regularnej nauce. Wyobraź sobie, jak świetnie byłoby się uczyć języka z przyzwyczajenia i bez wielkiego wysiłku. WordBit jest jedynym rozwiązaniem, które przełamie ograniczenia w nauce języka. Aplikacja automatycznie wyświetla angielskie słowo na ekranie blokady telefonu przy każdym jego odblokowaniu. Możesz uczyć się języka za każdym razem, gdy oglądasz YouTube'a, sprawdzasz wiadomości czy czas. WordBit stale przypomina Ci o nauce, która zanim się obejrzysz, stanie się Twoim nawykiem. W ten sposób aplikacja zapewnia regularny kontakt z językiem, częste przypominanie o nauce i gwarantowany nawyk nauki. Bez względu na to, jak się uczysz, korzystaj z WordBit przy nauce języka. Twoja znajomość angielskiego poprawi się bardzo szybko i bez wysiłku. Brzmi trywialnie? Gwarantujemy, że tak nie jest. Jeśli będziesz uczył się w ten sposób dziesiątki razy dziennie, osiągniesz ogromne rezultaty praktycznie bez wysiłku. Wypróbuj WordBit i sprawdź, czy to naprawdę działa. dziewięćdziesiąt procent naszych użytkowników przyznało WordBit ocenę pięciu gwiazdek. Mamy nadzieję, że będziesz tak samo zadowolony jak oni. Pobierz WordBit w Google Play już dziś.